Jestem kompozytorem, autorem piosenek, muzyki instrumentalnej. Głównie moja muzyka rozpowszechniana jest w mediach, w telewizji, w radiu, w internecie i w innych miejscach. Mój udział w festiwa- Polonijnym Festiwalu Multimediów był już po raz któryś. Zgłosiłem w tym roku cykl krótkich impresji filmowych, gdzie wykorzystałem swoją muzykę do tekstów Saliny Baniewicz. Salina Baniewicz była to matka powstańca warszawskiego, która po jego śmierci napisała poświęcone jemu wiele wierszy bardzo wzruszających i pięknych. Moje plany koncentrują się wokół dalszego pisania i rozpowszechniania muzyki głównie fortepianowej, również właściwie w mediach na całym świecie. Moja muzyka jest obecna w, w mediach za oceanem, ale również oczywiście w Polsce i w Europie. Plany, jeżeli chodzi o inne moje jakby myśli związane z rozpowszechnianiem twórczości, koncentrują się wokół również wykorzystania muzyki w produkcjach i w programach edukacyjnych, historycznych, które mówią o udziale Polaków w rozwoju kraju. I takie też programy i imprezy obecnie przygotowuję. Myślę, że potencjał nasz to, bo w pojedynkę jesteśmy zawsze osłabieni, więc potrzebna jest taka solidarność nasza, naszych twórców, nas wszystkich, żebyśmy pokazali, jak można zmieniać świat poprzez wyko- wykorzystanie własnych zdolności. Kontakt obecnie umożliwia internet. Trzeba być naprawdę aktywnym i postawić sobie za cel wspólne, wspólną zmianę i, i, i uspokajanie namiętności świata poprzez rozpowszechnianie pozytywnej, dobrej twórczości kultury. I mamy w tym duże zadanie, my, my Polacy szczególnie, ponieważ byliśmy doświadczeni przez los, jesteśmy już zaprawieni w bojach, mamy świetne, świetną historię i nie trzeba się tego wstydzić, trzeba razem, wspólnie, solidarnie działać i rozpowszechniać własne talenty, możliwości, zdolności, kontaktując się, nie bojąc się kontaktów, nie bojąc się wspólnej pracy, nie, wspólnej działalności, nie tylko na rzecz nas, ale również na rzecz całego, całej społeczności na świecie.